Jesteśmy bardzo wytrzymali, naprawdę. Ja sama siebie podziwiam.
Tak, Ewcia robi robotę.
Zresztą tu wszyscy są bardzo... <laughs> Ewcia robi robotę.
Tak, potem będziesz miał otwarte to. Potem będziesz miał...
Witajcie ponownie. Znajdujemy się teraz w Słomczynie, gdzie podążamy śladami Leszka Kuzaja, który obecnie trenuje przed zbliżającym się sezonem dwa tysiące dziesiątym. Bardzo zimno.
Pierwsze takie tak naprawdę w tym roku no, kilometry do, roz, do rozjeżdżenia się, złapania tego feelingu właściwego na, na lodzie i na śniegu. I złapania precyzji i powtarzalności. To jest taki standardowy trening, który zawsze wykonuję. W sezonie dwa tysiące dziesiątym będę występował z Skodą. Jeszcze nie mam w tej chwili samochodów i ze względu na koszty korzystam ze swojego starego treningowego samochodu Subaru. W oczekiwaniu na, na mój nowy samochód rajdowy, którym będzie Skoda S, Fabia S dwa tysiące. Jeżdżeć mi się da, nawet na konsoli Xbox.